Śnieg, zimno. ósma pięćdziesiąt sześć. To, co aktualnie dzieje się w Warszawie. No, słyszycie to na przykład? Mam w końcu paczkę, ale... Chciałam się tylko pochwalić, że moje lata art już powoli coś tam widać. No powoli, to są małe kroczki, długotrwały proces. Ja ogólnie dopiero piętnaście minut temu wstałam, więc może to widać, może nie. Jestem strasznie blada. Ogólnie mam w planach kupić jakiś samoopalacz, cokolwiek, bo jestem tak biała jak ta ściana. Mi się to nie podoba, ja wyglądam źle, nie czuję się, trzeba to zmienić. No światło w tej łazience jest jakie jest, nie mogę dużo tutaj poradzić. Trzeba się teraz szybko pomalować i w ogóle szukam takich fajnych bluzek a la Skims, bo to jest na przykład taka zwykła z H M a, ale ona jest na przykład tutaj mega taka luźna, no i taka, wygląda w sumie trochę bardziej jak podkoszulek niż jak taka bluzka. Ja zakładam dzisiaj marynarkę, ale tak czy siak to nie jest jeszcze ten efekt, który bym chciała, więc jeżeli dziewczyny macie jakieś fajne takie sieciówkowe zamienniki, to z chęcią usłyszę. Dobra, ogólnie się trochę zasiedziałam, bo mam mało czasu, jak zwykle. I najgorsze jest to, dzisiaj jakby nagrywam dwa vlogi. Jeden nagrywam na telefonie na Instagram i drugi nagrywam ten taki pełnometrażowy na YouTube'a. Ja już się gubię, miesza mi się co, gdzie nagrywałam, albo czy coś muszę powtórzyć. Na pewno wiem, że w szkole będę nagrywać moim aparatem, bo jednak aparatem się jeszcze tak trochę wstydzę i jakoś głupio mi, wiecie, wychodzić z kamerą na korytarz i coś tam gadać z telefonem, to akurat jest chill totalne. Mam też podejrzenie, że chyba w Warszawie jest jakaś inna woda, bo moja twarz, ogólnie cera, jak jestem na weekend w domu, to widzę taką różnicę, jak przyjeżdżam właśnie tutaj i od razu, czy ta skóra jest taka sucha, czy już mi wychodzą jakieś krostki, dziwne. Też tak macie, że jak kończy wam się już jakiś kosmetyk, to nagle wszystkie naraz. No i klasycznie zleciał nam cały dzień. Cały dzień na tyle, że już jest godzina dziewiętnasta. Wyszło nawet dziesięć minut szybciej, ale takie są właśnie te moje wtorki, są ultra długie. Nie pociesza mnie też zbytnio fakt, ja środy mam wolne, ale jutro pomawiałam sobie w Bydgoszczy chyba z trzy albo z cztery wizyty, takie tam wiecie, mam i lekarza, i mam paznokcie, no i muszę wstać o siódmej na pociąg. I mi się to w ogóle nie widzi przez to, że ja tak naprawdę do Warszawy przyjechałam też wczoraj. Te loki trzymają się całkiem spoko, no takie już są fale bardziej niż loki, nie jest źle. Jak na to, że nie musiałam ani, wiecie, używać jakiegoś ciepła do tych włosów, to naprawdę wydaje mi się, że będę to sobie częściej praktykować, zwłaszcza na takie dni jak ranne. Teraz więcej mi się przypomniało. Warszawscy kierowcy. W ogóle cała Warszawa ruchu drogowego zaczyna mnie już troszeczkę przerażać, bo nie ma tygodnia, w którym nie byłoby takiej sytuacji, że albo ktoś by we mnie wjechał, albo ja bym wjechała w kogoś, albo by mi wyjechał rowerzysta, hulajnoga, a to są dopiero trzy tygodnie takiej jazdy dzień, dzień tutaj. Czasami nawet jak już jadę, to aż mam takie wrażenie, Jezu, kiedy mi coś wyleci, bo co chwilę są takie sytuacje. No, słyszycie to na przykład?
Ktoś na kogoś trąbi. A czy mówiłam już gdzieś tutaj na vlogu, że ja właśnie przez te trzy tygodnie jeszcze cały czas nie nauczyłam się drogi do szkoły i ze szkoły, bo sprawia mi to lekką niedogodność tutaj, że jeszcze nie opanowałam tej właśnie trasy, no ale tak się akurat niestety zdarza. Dzień dobry. Jestem teraz w H and M, byłam zrobić zwroty, bo niestety część rzeczy, które mi przyszły, nie okazały się. Może wam nawet sobie pokażę. Zamówiłam taki kubeczek właśnie z takiej serii, ale był dosłownie taki maciupeńki, że taki chyba do espresso. Miałam też do oddania jedne filiżanki, ale one były uszkodzone w przesyłce, więc muszę to odesłać jeszcze tak normalnie. Miałam też drzemkę w ogóle w ciągu dnia, bo ja byłam tak <laughs> zmęczona wczoraj tym całym pociągiem, wszystkim, że sobie zrobiłam kimę i po prostu spałam teraz trzy godziny. Później miałam pilates, więc może jakoś sobie tak wrócę do normalnego funkcjonowania. Jak na razie będę już tutaj szlajać troszeczkę po tej galerii, wrócę do domu i wtedy sobie pogadamy spokojnie. Właśnie wychodzę z dozy, ale byłam kupić moją kawę i wiecie, co jest najlepsze? Że ta kawa kosztuje tutaj nawet chyba tyle samo, co przez internet, bo ja mówię, kurde, skończyła mi się, a ta naprawdę mi smakuje najlepiej. I podleciałam szybciutko, jeszcze byłam też w Lidlu kupić dosłownie twaróg, maliny, jeżyny i tyle. Wracam do domu, pijemy kawkę, robimy obiad, odpoczywamy. Chciałam sobie iść na spacer dzisiaj, bo jest piękna pogoda. Tutaj w tej całej okolicy jest tak mega zielono, przyjemnie, więc można sobie pochodzić, ale znając z moim ogarnieniem to... Zrobiłam, słuchajcie, zapasy mleka Oatly, bo mogę je znaleźć w sumie tylko w Rossmannie tutaj i mam trzy kartoniki. Jadę, mam też zakupy spożywcze tutaj, ładnie w polence. Lecimy kręcić obiad. Jakiś oczywiście prosty jak na mnie, ale coś trzeba zjeść. Chciałam wam zrobić szybki haul zakupowy, bo kupiłam poduszki w H and Home, w sumie poszewki, te wkłady tak samo. Taki kocyk, to miał być podobno z domieszką wełny, ma tam siedemnaście procent, ale bardzo milutki, wyprałam go sobie, już jest pachnący. Tak się prezentują moje zakupy, to już wypite, ale chciałam wam pokazać jeszcze, jakie mam urocze filiżaneczki, takie czarki różowe, no mega cute po prostu. Wydaje mi się, że do takiego o herbatkowania wyglądają uroczo. Co ja tu mam? Buratę dla Sandy, kawę już wam mówiłam, malinki, jeżynki. Sypałam kawę, ja mam nadzieję, że to nie z tej kawy, ale wyszedł mi pająk. Patrzcie to, fuj! Widzicie to? Dosłownie sypałam kawę, bo jeszcze sobie odliczałam. Ej, no ale mam nadzieję, że on stąd nie wylazł. Ja pierdzielę. Witam w piątek. Spakowałam się już do domu, ponieważ jak co weekend praktycznie zabieram się z powrotem na chałupę. Tu są w ogóle jeszcze paczki dla mojej mamy. Moja mama pomyliła paczkomaty i zamiast do nas to wysłała je tutaj do mnie do Warszawy. Walizeczka, mój outfit na uczelnię. Uczelnię, bo ktoś mnie poprawił, jak ja mówię szkoła, że tak nie można mówić, że to już jest uczelnia albo studia. Wracam dzisiaj autem i w sumie cieszę się, bo byłaby to by moja trzecia podróż pociągiem w tym tygodniu i już odmawiam, odmawiam. Pociągi są super, ale autem też się z chęcią dzisiaj przyjadę, tym bardziej, że jest taka brzydka pogoda. I w ogóle wraca ze mną też Oliwka, więc będę miała towarzystwo do podróży.
I co? No ogarnęłam też tutaj wszystko dookoła, żeby było w miarę czysto. Trzeba się trochę rozbudzić. Dodajcie mi siły i energii na ten dzień. Welcome guys! Dzień dobry, witam się już tak normalnie. Dotarłam do domu. Jakie to jest w ogóle śmieszne uczucie, jak wracacie teraz do domu ze studiów. I to jakby no cały czas wiadomo, że jest wasz dom, wasze miejsce, ale jednocześnie życie na takie dwa miasta, mówię to tak w cudzysłowie. Nie wiem, jak wam was postawić. Zostawiłam statyw w Warszawie. To jest kolejna rzecz, która jest w ogóle śmieszna. Ja po prostu czasami jak już teraz tutaj przyjeżdżam, a to jest dopiero miesiąc, więc wiecie, mam takie, że Jezu, przyjeżdżam niby do siebie, no ale już tak nie zupełnie do siebie, bo ja tutaj przebywam bardzo rzadko, teraz odkąd się przeprowadziłam do Warszawy. Teraz jak przyjeżdżam do domu, to razy chyba jeszcze dziesięć doceniam te momenty, kiedy mogę sobie usiąść z moją mamą w salonie, wypić kawę. Takie uczucie, że jak najbardziej chcecie skorzystać z tego czasu, a nie gdzieś tam w telefonach, oglądając coś w telewizji, tylko faktycznie sobie po prostu pójść na spacer, coś wspólnie porobić, więc to jest moim zdaniem super. I z takich y, innych rzeczy to przyjechałam do mojego domu rodzinnego, ale nie na długo. Tak naprawdę przyjechałam tutaj tylko po to, żeby spakować walizkę, która stoi tam. Przepakować ją, ponieważ wylatuję do Hiszpanii jutro. Muszę się spakować. Jutro mamy jakoś o piętnastej lot do Madrytu, bodajże. Zjadam sobie teraz jedzenie. Moja mama jak zwykle zawsze jak przyjeżdżam, to jest pełna lodówka, są wszystkie moje jakieś rzeczy, mleko, owsiane skyry, coś tam. Więc to jest naprawdę totalny jeszcze taki mini akcent, który po prostu udowadnia, że aż się chce tutaj wracać i że jak miło jest po prostu. So, jestem po prostu bardzo szczęśliwa i cieszę się, więc korzystam z tego popołudnia. Posiedzę sobie i biorę się za dalszy packing. <laughs> Nie wiem, naprawdę sama nie wierzę, że to mówię, ale no, więc... Tak właśnie wyglądają moje realia średnio co tydzień, bo w sumie no tak, co tydzień, jak wracam z domu rodzinnego właśnie do Warszawy, rozpakowywuję się. Tym razem przywiozłam z domu płyn do prania, bo <laughs> już mi się skończył tutaj w Warszawie. No i czas to wszystko rozpakować, schować walizę pod łóżko i przy okazji ogarnąć moją szafę, bo jest załamka. Jestem w sumie w ogóle niepomalowana teraz, ale jadę jeszcze na uczelnię. Zrobiłam sobie kawkę. Ogólnie te poniedziałki są dla mnie zawsze mega niefajne. Ja po prostu nie lubię tutaj niestety aż tak wracać. Ale jak chyba pewnie możecie wyczuć i po moim głosie, i po takim całym nastawieniu, to, to nie, to nie jestem jakoś mega szczęśliwa i, i nie pawam radością, jak tutaj wracam. Na przykład jutro już tam będzie wszystko ok, to jest zawsze tylko taki pierwszy moment, kiedy ja tutaj przyjeżdżam Te pierwsze parę godzinek, kiedy jednak zawsze tutaj to traktuję trochę, wiecie, przyjeżdżam już w poniedziałek, jest pusta lodówka, muszę zrobić jakieś zakupy, muszę rozpakować tą walizę, ogarnąć wszystko. Teraz oczywiście ktoś mógł powiedzieć, no ale sama se to robisz, że po co, po co wyjeżdżasz, skoro nie lubisz przyjeżdżać, coś tego typu. Dosłownie wolę chodzić w Bydgoszczy po mieście, mając z kim i miło, fajnie spędzić czas, niż chodzić tutaj w Warszawie, bo to też nie chcę, żeby teraz zabrzmiało, że tutaj w Warszawie też nikogo nie mam, bo mam dużo znajomych, dużo przyjaciół, którzy też z Bydgoszczy przyjechali właśnie tutaj do Warszawy na studia, no ale to jednak nie jest to. Wydaje mi się po prostu, że każdy z nas, przeprowadzając się oczywiście, to miewał właśnie chwilę takiego kryzysu, takiej niepewności. Jestem też sobie wdzięczna, że ze wszystkiego tak naprawdę potrafię wyciągnąć jakąś lekcję, bo nawet jeżeli coś się dzieje aktualnie w moim życiu, co mi się nie podoba, dobra, to jest super lekcja nauczenia się takiej wyrozumiałości dla ludzi. Próbuję się teraz troszkę tak nastawić, ogarnąć, bo jadę zaraz na uczelnię. Jechałam z dworca, jechałam chyba z dwadzieścia minut, gdzie normalnie to by zajęło dziesięć przez taką pogodę, bo wiecie, zaczął padać śnieg. Ludzie jak to zwykle wariują, bo pierwszy raz śnieg na oczy widzą. Ale wiecie, co jest jedynie fajnie, że powoli czuję klimat świąt i to stosunkowo szybko w tym roku, bo dopiero za tydzień mamy grudzień, ale zamówiłam sobie już rzeczy świąteczne, to jest taka moja, dopiero pierwsza, ale to jest taki prototyp, więc proszę, bo to wiem, że tak wygląda teraz średnio, dopiero taka pierwsza ozdóbka, więc cieszę się na te święta w tym roku. A w ogóle muszę też kontrolować czas, bo sobie tak tu siedzę, mam taki dzisiaj melancholijny nastrój i gadam, i gadam, i gadam, a już powinnam się w sumie zbierać na uczelnię. Wracam właśnie z uczelni i patrzcie to! Śnieg, zimno, ciemno, masakra. Plusem jest to, że powróciły mi chęci do życia, w sensie tak trochę się właśnie rozbudziłam tutaj na zajęciach i stwierdziłam, że nie będę takim leniem, jadę na trening, co prawda mam godzinę zapasu, ale muszę pół godziny jechać do centrum, szukać miejsca, więc w sumie tak idealnie mi się wszystko sklei. Zawsze po takiej weekendowej przerwie, jak nie jeżdżę autem, to jak wsiadam w poniedziałek za kółko, to mam troszeczkę takie lekkie, lekkie wahania. Właśnie skończyłam trening i chciałam powiedzieć, że mogę już wracać do domu, ale w sumie jak już jestem w takim wirze, po prostu jak przyjedę do mieszkania, to już tak osiądę i nie będzie mi się chciało nawet ruszyć. Mam w końcu paczkę, ale ile się musiałam nagimnastykować? Byłabym o wiele, wiele szybciej, ale naprawdę krążenie tego paczkomatu mnie pokonało. I mamy paczkę z H M Home. Ja ogólnie nie mogę tam wchodzić, jak tylko wchodzę, to coś zamawiam. No ogólnie wiecie, budżet cierpi, czy tam portfel. Zamówiłam pierwsze świąteczne rzeczy i teraz już Wam pokazuję co. Tutaj są takie ręczniczki dla gości z napisem, zresztą zaraz Wam pokażę. Voila, to są takie ręczniczki w dwupaku, one pójdą do łazienki.
I teraz do kompletu jest taki dywanik do łazienki. Mógłby być trochę grubszy, bo to jednak jest taki, no cieniutki, ale uważam, że słodki. Ale teraz mam najpiękniejszą rzecz i to jest taki wielki koc. Jakie cudo! Takie mięsiste. I to ogólnie ten koc kupiłam tak chyba z myślą, że jednak zostawię tutaj tylko w salonie, bo no jest przepiękny. Wczoraj jeszcze spontanicznie, jak wróciłam do domu, okazało się, że mieliśmy takie mini spotkanie, no tak randomowo po prostu się wszyscy spotkaliśmy w poniedziałek o dwudziestej pierwszej chyba trzydzieści dopiero i mówię, tak dzisiaj wstaję i mówię nie. Zaczyna się już robić całkiem intensywnie w tej szkole, bo już w grudniu mamy chyba trzy prace zaliczeniowe, tak samo w styczniu, no a luty to wiadomo, że jest sesja. Pierwszy test już mam pojutrze z angielskiego, jeszcze nie zaczęłam się uczyć, no ale to jest taki y, midterm test, z tam jakichś dwóch pierwszych unitów, czegokolwiek, no ale dzisiaj z tą pogodą, bo pogoda jest tragiczna, tak wiecie, wilgotno, pada, nie robiłam nic z włosami, totalnie nic, mówię, to jest bez sensu po prostu, jak ja wezmę czy Dysona, a nie chciałam ich też męczyć lokówką, mówię, dobra, one nie będą najpiękniejsze, ale whatever, wiecie. Wydłuża mi się czas, cały czas, to jest niesprawiedliwe po prostu, jak pokazuje mi zawsze piętnaście minut, a się wydłuża do dwudziestu pięciu. Nienawidzę.
No dzień dobry moi mili. To, co aktualnie dzieje się w Warszawie i w moim życiu prywatnym, to jest po prostu jakiś żart. Tak wam tyle <laughs> mogę powiedzieć. Ostatnie chyba dwa dni, czy tam nawet może mniej, to jest po prostu jakiś cyrk, ale już pomijając to, miałam dzisiaj swój pierwszy taki mini egzamin w szkole, był z angielskiego. No powiem wam też, że sport to jest naprawdę takie cudowne lekarstwo. Nic mnie tak gdzieś tam nie uspokaja i nie zajmuje mi po prostu głowy, jak coś mnie dosłownie denerwuje. Po prostu jak idę gdzieś na zajęcia, to jest taka godzina, jakby się tak mocno zmęczycie, to po prostu jest cudowne. Po prostu nic, żadna muzyka, spacer, w ogóle zero. Także to jest idealne.
Dotarłam, moje ulubione studio na Żoliborzu to jest Kalmighty Studio. Jest tak zimno, uuu. ósma pięćdziesiąt sześć. Damy radę. Hello. Robię teraz nie serniczki, bo na serniczki nie mam czasu, żeby je tak robić. Przygotowuję placuszki twarogowe. Tam jest pół kostki twarogu, dużo skyra, jajko. No ogólnie taka naprawdę bomba białkowa, więc super jeśli chodzi na śniadanie i chyba już je zjem w szkole. Na pilatesie było mega spoko, jak tak jeszcze ktoś tam mnie słucha, ale no nie powiem, że przy takiej brzydkiej aurze to wstawało się tragicznie. Podsumowując to, jestem bardzo z siebie dumna, że jednak tam wylazłam. Teraz chciałabym tylko wypić kawę i w sumie nie mam wcale tak dużo czasu, bo pół godziny i muszę wybierać się na uczelnię.
O, voila, to mi się zaraz zrobi. Już zrobiłam kanapeczki, biorę mandarynkę, więc mam taki dzisiaj full set do szkoły. Jestem w szoku, jak te włosy nagle dobrze wyszły. Rano one wyglądały tak, no zresztą widzieliście, jak one wyglądały. A teraz po prostu ja się nie mogę napatrzeć. Mam dzisiaj przez to mega, mega dobry humor. Może jakiś narcyz gadam. Eee, I jadę do tej szkoły, jadę. Po prostu skipnęłam sobie te dwa nieobowiązkowe wykłady, jakie były z rana. Jeden, bo byłam na pilatesie, drugi, bo siedziałam tu, gniłam i piłam kawę. Pokażę wam realia naszego parkingu. Zawsze jest tu zero miejsc i muszę po prostu czekać teraz, jak zacznie się przerwa i wszyscy zaczną wyjeżdżać, żeby zwolniło się chociaż jedno, dwa, ale tutaj poza godziną ósmą nie ma po prostu wolnego wjazdu. Zawsze się stoi, czeka, no niestety. Godzina równo dziewiętnasta. Wchodzę w końcu. Zdaję sobie sprawę, że o wiele za dużo nagrywam tu w tym aucie, ale naprawdę to jest moje ulubione miejsce, więc z tego miejsca <laughs> chciałabym się z wami pożegnać. Bardzo dziękuję wam za tego ultra długiego vloga. On i tak już się ciągnie za długo, za długo. Od października do grudnia. Nie komentuję. Lecę teraz do domu i widzimy się w vlogmasie. Zobaczymy. Dziękuję za oglądanie. Buziaki.